Witam serdecznie, z tej strony Adam Chodorowski. Witam oczywiście moich subskrybentów, jak i również osoby, które oglądają, ale jeszcze nie subskrybują mojego kanału Tank Models TV, który jest kanałem sklepu internetowego modelarskiego tankmodels.pl. Osoby, które oglądają, nie subskrybują, zachęcam <clears throat> do zasubskrybowania mojego kanału. Pomoże mi to w rozwoju kanału, jak i również, posłuchajcie, w prowadzeniu po przekroczeniu magicznej liczby 1000 subskrybentów do publikowania streamów na kanale YouTube. Więc z góry tym, którzy zasubskrybują, dziękuję. Liczę na jeszcze więcej subskrybentów, jak i również liczę również na lajki i ciekawe komentarze z Waszej strony. Dobrze, to na tym kończymy. Prywata. A teraz posłuchajcie. Niestety ten model w tej chwili jest niedostępny na naszym rynku. Chyba że na rynku wtórnym, czyli od znajomego gdzieś ktoś sprzedaje. No po prostu dystrybutor nie ma go na stanie magazynowym, nie wiadomo, co się dzieje. Może jakiś sklep ma na stanie po prostu jakąś jedną, dwie sztuki i tutaj po prostu osoby, które są fanami współczesnej pancerki, między innymi ja, będą very happy, szczęśliwi, że dostali ten model. Uwaga, to jest model w skali 1,72 chińskiej firmy Border, która wydała właśnie Leoparda w dwóch wersjach. Tu mamy Leopard 2, A5 i A6. I powiem Wam, to jest takie pudło. To jest model 7 dwójce, a pudełko, posłuchajcie, ma 36 cm długości, a szerokości 26. Powiem Wam, no, kawał pudła, nie jedna 3 piątka by się w takim pudełku zmieściła, ale ja już zajrzałem do niego, zrobiłem wow i teraz chciałem się z Wami tym swoim wow podzielić z Wami. Bo powiem Wam, że jest co oglądać i można wykonać bardzo fajny model Leoparda, już taki naprawdę pełną gębą model, nie jakiś powiedzmy Revell, bo po prostu ten model wymiata Revella, już tak naprawdę to niepotrzebny jest Revell. Ja czekam osobiście na model Leoparda polskiego, czyli na przykład 2A5, jak i również w wersji 2PL, czyli A4 przebudowanych od polskiej wreszcie, posłuchajcie, firmy która wykonałaby model w skali 1,72 lub w skali 1,70, w skali 1,35, ale żeby ten model był po prostu polskim czołgiem wykonanym w polskiej firmie, tak? Na przykład, dobra, IBG, tak? Zarąbiście by było, gdyby właśnie polska firma, która ma predyspozycję do takiej firmy światowej, wreszcie wydała coś polskiego, współczesnego. Na przykład mają opracowane rosomaki, no i nie wszystkie wydali. Podobno ma w tym roku ostatni rosomak opracowany się ukazać w wersji Medevac, czyli ewakuacji medycznej, ale jest on w skali 1,35. Mam nadzieję, że wreszcie te rosomaki ukażą się również w skali 1,72. I chciałbym tutaj, żeby się wreszcie ukazał ten czołg, ten model w skali 7 dwójce, ale żebym ja miał tutaj logo IBG Models, ponieważ jest to możliwe i do tej pory te modele zostały wyprodukowane przez kilka firm polskich, ale uwaga, w kartonie, perfekcyjnie opracowanych w skali 1, chyba to jest skala 30, 25 chyba to jest skala pojazdów w kartonie. Przykro mi, nie jestem kartoniarzem, jeżeli się pomyliłem, to przepraszam, poprawcie mnie. I marzę o tym, żeby wreszcie otworzyć takie pudełko, posłuchajcie, z Leopardem od polskiej firmy. Przykładowo naszego IBG. Tak wygląda zawartość pudła. Tutaj jest bardzo ciekawa rzecz, ponieważ, no oczywiście skucha jest, tak, ale to zaraz do tego dojdziemy. Zwróćcie uwagę, tu mamy Leoparda i mamy podane farby tylko i wyłącznie Amomiga, czyli Mig Jimenez po prostu opanowywuje rynek. Tutaj taką torebeczkę widzicie od mojej firmy, czyli od firmy Tank Models, można zakupić w skali 1,35 i w skali 1,72. Posłuchajcie, kalkomanię do obecnych, do teraźniejszych oznaczeń Leopardów 2A5 z naszej warszawskiej brygady kościuszkowskiej, z Wesołej, kościuszkowców, tak, z Wesołej, czyli mamy pierwszą brygadę pancerną imienia Tadeusza Kościuszki, która jest pod Wesołą. I posłuchajcie, tu macie kalkomanię właśnie w 7 dwójce, mam oczywiście też są w 3 piątce z aktualnymi oznaczeniami, z naszą żółtą syrenką i tutaj mamy tablicę również rejestracyjne, jak i oznaczenia na błotniki, jak i również na czołg właśnie z aktualnymi numerami, posłuchajcie, do Leopardów. To jest mój zestaw, no niestety <laughs> z nikim się nim nie podzielę. Będę robił właśnie Leoparda na podstawie dokumentacji fotograficznej, w malowaniu na podstawie dokumentacji właśnie fotograficznej z wesołej zimowych manewrów, gdzie będzie ten Leopard, uwaga, w kamuflażu zimowym. Zimowym. Będzie bardzo ciekawy model. Mam zdjęcia właśnie oryginalne, malowanego tutaj A5 właśnie w malowaniu zimowym. Wszystko w swoim czasie, bo jest kilka projektów do zakończenia i powoli będę też prezentował na kanale, posłuchajcie, warsztat Leoparda. A teraz polecimy najpierw z instrukcją i tu się troszeczkę uchachamy, ponieważ powiem Wam, że się zdziwiłem mocno, nie wiedziałem, jakieś mamy nieaktualne wiadomości. Powiem Wam tak, trochę mała, jak na takie pudło to ta instrukcja i model to troszeczkę jest taki mały ma format. I proszę bardzo, mamy instrukcję, tutaj mamy wykaz wszystkich ramek, jakie znajdują się, elementów. Tu mamy oczywiście blaszki fototrawione i kalkomanię. I do kalkomanii zaraz dojdziemy. I jest błąd, od razu Wam mówię, duży błąd, ponieważ tutaj pokazuje nam producent malowanie. Ja teraz może zjeżdżę, o, tak zrobimy. Będzie mi łatwiej tu operować. Tu mamy oczywiście Leoparda, proszę bardzo, jakby nie inaczej, 2A5 w malowaniu Bundeswehry. Tu mamy wszystkie farby, proszę bardzo, 2A5, niemieckie oznaczenia, wersja niemiecka, no i tu proszę bardzo, sru. Lecimy dalej. Tutaj mamy właśnie Leoparda Polonia. Czyli mamy, i uwaga, my mamy na stanie, jeszcze tutaj proszę bardzo, tu mamy ze skrzydłami huzarza oznaczenia z numerem taktycznym na poligonie, tak, mamy już pokazane właśnie Leoparda, ale uwaga, A6, błąd, nie posiada Wojsko Polskie Leopardów 2A6. Różnica polega na przykład między innymi na rodzaju lufy, długości lufy. Bardzo fajne malowanie, identyczne jak praktycznie jak jest w tej chwili malowane. To jest taki układ plam NATO. No oczywiście musimy jak zwykle używać troszeczkę czasami, bo jest malowanie takie, czyli z ciemnym brązem, ale oczywiście u nas się troszeczkę inny zielony stosuje, też taki czarny, wyblakły kolor, jak i również zamiast brązowego jest stosowany taki piaskowy kolor. To widać zresztą na zdjęciach. Kolejnym mamy Leoparda A6, czyli z długą lufą, tutaj w niemieckim oznaczeniu, a tu mamy właśnie bardzo fajne z tym eksperymentalnym kamuflażem. Tu jest A5 pokazana. Pamiętacie unboxing Leoparda od Vespida, Leopard A7+? No to to jest ten właśnie, tak można powiedzieć, pikselowy, powiedzmy, no duże piksele są. Właśnie malowanie Leoparda w pikselowym, eksperymentalnym malowaniu. Do tej pory na chwilę obecną nigdzie nie był zaprezentowany.
w dużej ilości w tym malowaniu. Tu mamy w standardowym, natowskim, europejskim malowaniu. I co my tu mamy? A tutaj mamy instrukcję, posłuchajcie. Bardzo fajnie czytelna instrukcja. Ja już ją oczywiście oblukałem. No jakby inaczej, no przecież nie będę czekał. Po prostu łapy mi się trzęsły i oglądałem. Jak widzicie, zaznaczone żółtym kolorem druku są elementy fototrawione. Bardzo ładnie wykonane swoją drogą. Mamy cały układ, jak sobie składać gąsienice. Mamy liny również, no powiem Wam, perfekcyjnie zrobiony model. Naprawdę jest co sklejać. Mamy właśnie elementy, oczywiście nam pozostają, bo w naszych czołgach też trzeba uważać na układ granatników na wieży. My mamy troszeczkę inaczej niż niemieckie czołgi. Nie porównywałem z holenderskimi, duńskimi czy też szwedzkimi. Powiem Wam, mam też dokumentację fotograficzną Leopardów A5 z Wesołej, z jakiejś imprezy militarnej, zresztą też w internecie można znaleźć. I będzie ten mój Leopard właśnie w wersji polskiej. Jeszcze się dopytam, czy wszystkie układy oczywiście będzie z tą lampką. A jak żeby inaczej? I ta lampkę można w dwóch pozycjach niżej, wyżej ustawiać. Muszę się dopytać, co jest powodem. W każdym razie mam kogo i tutaj po prostu dopytam się i w razie przy okazji na przykład warsztatu Wam powiem, o co biega z tą lampką różną wysokości. Dobra, to teraz posłuchajcie, coś do cięcia by mi się przydało. Wezmę ten wielki nóż i jedziemy z tym koksem, posłuchajcie, bo tu nie ma... Dobra, o, ładną stronę maty pokażę. I zaczynamy od części wieży. Tak prezentuje się wieża A5. No i powiem Wam, jest co podziwiać. Detal jest niesamowity. Oczywiście porównam go sobie jak będę składał z wieżą, posłuchajcie, jaką posiadam na zdjęciach, które udało mi się podczas pokazów właśnie różnych zrobić, jeżeli chodzi o polskiego Leoparda, ale wersję A5. Nie mam dokumentacji zbyt dokładnej, jeżeli chodzi o 2APL. No, jest co oglądać, powiem Wam. Wieżę mamy. Naprawdę fajna wieża. No, sklejałem swego czasu Leoparda, powiem Wam, 2A5 z Revela. Powiem Wam, W porównaniu teraz z produkcjami chińskimi, no niestety bardzo słabo to wygląda. I co my tu mamy? <clears throat> Tu mamy kalkomanię, zaraz do nich dojdziemy. A tak prezentuje się kadłub. Cud miód, dosłownie palce lizać. No jest to model naprawdę perfekcyjnie wykonany. Mam nadzieję, że jeżeli nasi zaczną robić, dorównają chińskim firmom, bardzo bym się cieszył. Cóż tu mamy z przodu takiego? Też jakiś element, którego ja nie znam. Tu. Od wewnątrz tak się prezentuje. Kolejna ramka. Tu mamy elementy koszów na wieżę. Tak, dobrze, zaczniemy od samego kadłuba. No i wow. Kurka wodna, jak to super się prezentuje. Powiem wam, fajnie jest to, gdzie jest moja magiczna różdżka. <clears throat> Powiem wam, fajny jest efekt tych osłon. Tak jakby one były, wisiały jednak, że po prostu nie stykają się krawędziami tutaj z kadłubem, tylko jest taki efekt, no powiem wam, super to wygląda. Co prawda mamy wszystkie sprzęty, łopatki, siekierki, piłki, łomy, kilofy, coś tam jeszcze, posłuchajcie już na tym, ale one zostają tak naprawdę w tym samym kolorze jak kamuflaż na noc. One nie są zdejmowane do malowania i po prostu zlewają się razem z kamuflażem. Tu mamy tak zwane ostrogi, chyba tak to się nazywa, powiem wam. To są takie elementy tutaj na tym błotniku, mam nadzieję, o widzicie, te ostrogi, takie X-y i na kadłubie one też się znajdują. To są ostrogi, które tam co ileś ogniw się zakłada w momencie, kiedy czołg jedzie na przykład po lodzie. Czyli takie kolce, nie? Można powiedzieć, żeby po prostu ten czołg się nie ślizgał, bo tu są gąsienice ogniwkowe, gdzie mamy nakładane, bo się między ogniwka te nakłada, się pytałem jednego z czołgistów na pokazie, nawet mi pokazywał, jak to się montuje, nie jest to takie pitu-pitu. I właśnie te elementy nakłada się, one powinny być gdzieś jeszcze na kadłubie w przypadku czołgów polskich. I one właśnie się co ileś tam ogniw nakłada, ponieważ gąsienice nie są stalowe w pełni, tylko mają nakładki gumowe, tak jak na przykład po mieście jeżdżą, tak? No to one są wtedy tak, a tutaj jest wieża od spodu, jest, zobaczcie, że fajnie jest detal też pokazany, wykonany od spodu. Jest naprawdę, no wow.
Tu mamy elementy koszy, które montujemy za wieżą, na tyłach, na krawędziach wieży. Tu mamy plastikową lufę, a tu mamy zamknięcia włazów do wieży. Czyli tak jak sobie, gdzie ta wieża jest? Tu jest wieża. Tu są zamknięcia, się coś przyczepiło, nie wiem co. Nic nie żarłem. Właśnie tutaj są te zamknięcia do włazów wieży. No i kurtka wodna. Powiem wam, super to się prezentuje. No i oczywiście pewnie wszystko pasuje. Jak to mają w zwyczaju chińskie firmy, po prostu teraz się nie ma czego tam doczepić. Dosłownie, to się bierze, wycina, wkłada, wkleja, dziękuję, do widzenia, następny element. Tu mamy dwie identyczne ramki. Dobrze mówię? Tak, dokładnie. To jest ramka B. O rana, jak fajnie oznaczone jest. Zobaczcie. Jest B przezroczyste takie. To nie jest 13, B. I tu mamy właśnie fajnie elementy gąsienic, paski, jak i również pojedyncze ogniwa. I tu trzeba właśnie zwrócić uwagę, że to są właśnie te kostki gumowe, a jak będę robił właśnie, o, tu są pojedyncze wyrzutniki granatniki, które są tak z tyłu wieży na boku. Tu są uchwyty do liny. Nie wiem, co to jest za element na razie. Mamy haki, mamy reflektory, mamy koła, zapięcia, mamy standardowe koła jezdne. No jest tego trochę. Tu czegoś nie mamy i powiem wam, że sobie sprawdzę, co tutaj powinno być. I teraz tak, to odwracamy sobie hop, siup, tak. Koło. No coś się nie zgadza ta ramka. To jest ramka B. A chyba ona jest tak odwrócona. Tu. Tutaj wszystko jest. Tu jest. A tu gdzieś jedno koło uciekło. Zębate najprawdopodobniej. I tu mamy raz, dwa. O, tego nie ma elementu. Musimy go poszukać. Gdzieś jest. Gdzieś musi być.
O, jest, posłuchajcie. Wypadło po prostu, to od razu do pudła chowam. A, nie wiem, czy sobie nie zrobię tak, że nie wrzucę od razu do tego zestawu. Nie, do kalkomanii z drugiej strony wrzucę, one są wytrzymałe. Albo wrzucę na razie do pudełka, nie będę kombinował. Dobra, posłuchajcie, mamy to, to zostaje, to zostaje. Czy my mamy tu liny stalowe? Powinny być liny stalowe. I tu mamy ostatnią. Posłuchajcie, mamy linę stalową. Słabo to jest zrobione, bo ją troszeczkę nadciąłem, nadgiąłem. Ale damy radę. Posłuchajcie, zresztą mam liny stalowe. Sobie merdam liną stalową. Była schowana w folii beznadziejnie, powiem wam, bo powinni ją wziąć, zawinąć i włożyć razem z kalkomaniami. To by było najlepsze rozwiązanie. Wrzućmy ją sobie tu. Trochę się nie pocieszyłem, ale posłuchajcie. Nie takie horrory się przechodziło. No i mamy, posłuchajcie, największą ramkę. Proszę bardzo. I tutaj, z racji tego, że mamy wersję A5, A6, w polskiej wersji są używane, bo te błotniki, takie te osłony przeciwodłamkowe w ten sposób. Mamy dwa rodzaje, proste, jak i również mamy tego typu do niemieckich. W polskich są, w A5 polskich są proste burty, w niemieckich są te falowane, tak jak w A4. Czyli Leopard 2 A4 właśnie ma tego typu burty, a w polskich Leopardach A5 są te. U niemieckich w piątkach i w szóstkach bywają te również burty. Tu mamy część układu jezdnego. Tu mamy właśnie przód kadłuba z tymi właśnie, o rany, tu widzę się odbija strasznie ta mata, kamera głupieje, ludzie, ludzie, jaki bałagan w tej budzie. Gdzie to jest? Tutaj. Tu mamy właśnie też z tymi ostrogami, czy tam jak jest wał. Tu mamy kawałek jarzma armaty, tu mamy właśnie na granatniki mocowanie, tu mamy pojedyncze granatniki. No powiem wam, tych elementów hu, hu, hu. No tego nie wykorzystujemy akurat w wersji polskiej. Tu mamy obrotnicę. Dobrze. Tu są te właśnie boki, posłuchajcie, do wieży, te takie otwierane. To są pozostałe elementy i one tu wchodzą i można je otworzyć na wieżę.
Tu są też klapy. Jest też, tak, bo to różne wersje przecież są. Jest, o, tu mamy lufę A5, tak? A6, przepraszam, dłuższą tą lufę. Dobrze mówię, nie kłamię. Szkoda, że nie jest metalowa. Powiem wam, tutaj Leopard z Vespidu jest dużo lepszy pod względem Vespid po prostu ze względu na to, że tam są metalowe lufy. No tu mamy tył. Myk, myk. Jak w prawdziwym. Kolejne elementy, powiem wam, niektórych to w ogóle nie znam. Najprawdopodobniej są to powiązane z układem jezdnym wszystkie elementy. Nie muszę się na tym znać. Tu mamy, a widzę, posłuchajcie, trzeba będzie niektóre elementy poszpachlować. Właśnie zobaczymy, jak wygląda gąsienica z drugiej strony. No standardowo dobrze wygląda. Ale jak na przykład ze skurczami? Będzie trzeba troszeczkę kółka opiłać, chociaż ich nie będzie widać. Nie wiem, zobaczę. Tak od wewnętrznej strony te wyglądają gąsienice. Mam nadzieję, że Vespid też wypuści tą wersję, bo on, widzę, z rozmachem leci. Nie no, powiem wam, super to wygląda. Kurka wodna. Wiecie co, styknie już tego, bo ja już normalnie tutaj już bym usiadł i sklejał. A może tak? No, powiem wam, jest ciężko z włożeniem tego. Jak to było włożone, że ja nie mogę włożyć? Aha. Może poślizg był od folii. Zobaczymy. Tak? O tak chyba będzie najlepiej. Jestem pod naprawdę wrażeniem wykonania tego modelu, ale według mojego gustu, ale to jest mój gust, tak, powiem wam, że Vespid chyba większą jakość ma modeli. Zobaczymy jak ze składalnością, bo powiem wam, że ten Leopard 2A7 Plus od firmy Vespid zrobił też duże wrażenie na mnie i powiem wam, że jak miałbym wystawiać oceny, to chyba bym wyższą dał w skali, powiedzmy, takiej starej skali ocen szkolnych, czyli od 2 do 5, to chyba bym, powiem wam, piątkę dał jednak Vespidowi, nawet z plusem, a tu bym dał tak 4+. Bardziej mi się podoba Vespid, może to jest moje takie wrażenie, ale powiem, ten naprawdę nie jest złym modelem, ale jeżeli chodzi, powiedzmy, o to coś, to tam mamy przede wszystkim tak, metalową lufę z elementami żywicznymi, tą osłoną. Bardzo dużo to daje w efekcie końcowym.
Zresztą osoba sklejająca wie o tym, że po prostu skleja coś bardzo fajnego, że ma tą metalową lufę, nie musi nigdzie dokupować, latać, nie? I tutaj, a tutaj po prostu, no kurde, nie ma. Zestaw blaszek, proszę bardzo. Nie jest jakiś wielki, ale chyba wystarczy. Tu mamy do koszy, tu mamy na silnik. To są wszystko kosze, blaszki. Tu są osłony jakieś do optyki. No powiem wam, fajnie to wygląda. A tu mamy, proszę bardzo, kalki. Tu po środku jest polska kalka. Mają stare już oznaczenie, bo te jednostki nie posiadają Leopardów A5, tylko A4. Albo twarde chyba, z tego co pamiętam. Nie śledzę tego. Trochę nie na czasie chłopaki są. Zrobili super Leoparda, zrobili rozeznanie, ale się okazuje, że my jesteśmy sprytniejsi. Kalkomanie lądują, te też lądują. Posłuchajcie, jest też w moim sklepie konwersja do Leopardów Revella, do 2A5 właśnie, do wersji polskiej, gdzie producent, czyli firma Revell, zapodała, posłuchajcie, stare, nieużywanych w Polsce tych burt bocznych, tak? Właśnie w starym Leopardzie rewelowskim A5 jest pofalowana, a wesołej, Leopardy wesołe mają prostą burtę. O rany, 26 minut. Posłuchajcie, dziękuję Wam za uwagę. <clears throat> Mam nadzieję, że Wam się spodobało, też żeście oglądali razem ze mną ten model, że nic nie ominąłem, ale jestem nadal pod wrażeniem. Drugi raz oglądałem tak szczegółowo, pierwszy raz szczegółowo. I mam nadzieję, że też przyznacie mi rację, że jest model udany, bardzo udany nawet. Też mam nadzieję, że czekacie na przykład na wydanie tego modelu przez polską firmę. Czekam na suby, czekam na lajki, czekam na fajne komentarze. Jeżeli gdzieś się z pośpiechu i tutaj z zauroczenia, po prostu wgapienia się w elementy na ramkach pomyliłem, poprawcie mnie po prostu. Bardzo Wam dziękuję za uwagę, pozdrawiam Was, trzymajcie się, cześć, na razie.